Cześć Wam! Taka miła niespodzianka wpadła mi do głowy, mianowicie osiemnastego lutego będę w Warszawie, poprowadzę wykład otwarty, na którym pochwalę się swoimi wynikami finansowymi, pokażę Wam, jak wyglądają moja gra, moje inwestycje, pokażę Wam wyniki finansowe ludzi, którzy są po szkoleniu już odbytym u mnie, są od samego początku, niektórzy wpadli niedawno, niektórzy dużo wcześniej. Poznacie tych ludzi osobiście, możecie wpaść, możecie zadać im pytanie, możecie przede wszystkim wysłuchać mojego wykładu i zobaczyć, w jaki sposób zacząć zarabiać na bukmacherce. A da się, da się, tylko trzeba zmienić podejście, trzeba zacząć stosować matematykę w bukmacherce i cała reszta później Wam się ułoży. Jeżeli jesteście zainteresowani, chcecie mnie poznać i chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, to musicie być osiemnastego lutego w Warszawie. Jeszcze co do szczegółów, gdzie i o jakiej godzinie, podam Wam w najbliższym czasie. Natomiast wstępnie już wiem, że dwudziestego piątego lutego będę również w Krakowie. Ewentualnie w przyszłych terminach zamierzam pojawić się też we Wrocławiu, Poznaniu i Gdańsku. Natomiast to, co jest pewne, to osiemnastego lutego, jeżeli jesteś gdzieś w okolicach Warszawy, to nie może Ciebie zabraknąć. Jeżeli jesteś zainteresowany, chcesz się czegoś nauczyć, chcesz się czegoś dowiedzieć, chcesz zobaczyć, jak to wygląda u nas na żywo, bardzo zapraszam Cię w takim razie osiemnastego lutego w Warszawie. Pozdrawiam. Siemka, hej.